Zacznijmy od juniorów, zacznijmy od, tak naprawdę to trener oczywiście zadecyduje, ale na dziś wygląda tak, że o pozycję drugiego juniora walczyć będzie dwóch zawodników. Jeden kończy w styczniu przyszłego roku 16 lat, podpisał wieloletni kontrakt z Falubazem, to Sasza Aleksander Loktajew. O pozycję drugiego, może pierwszego juniora również walczyć będzie zawodnik, którego Państwo jeszcze nie znacie, chłopak, którego poznacie za chwilę. Myślę, że możemy zaprosić do nas Łukasza Sówkę.
Łukasz został zauważony przez trenera, przez działaczy z Zielonej Góry, kiedy był tutaj niejednokrotnie na zawodach, kiedy swoją jazdą pokazywał, że drzemie w nim talent.
Nie, nie będzie takiej potrzeby, natomiast
Doskonale Państwo Patryka Dudka znacie. Patryk jest tutaj z ojcem, ze Sławkiem Dudkiem. Bardzo serdecznie zapraszamy do nas.
Chcę powiedzieć, że bardzo szybko dogadaliśmy się co do kontraktu. Kontrakt podpisujemy na 2 lata, wiążemy z tym kontraktem, a przede wszystkim z Patrykiem, duże nadzieje i stawiamy na jego regularne starty w Ekstralidze.
ja chciałem Państwu tylko odpowiedzieć, tak też już między nami, tak wchodząc w szczegóły.
Jesteśmy pewni, Państwo się nie spodziewaliście, to Państwo wątpiliście, że są jakieś niuanse, czy są jakieś niejasności w kontrakcie z Rafałem Dobruckim. Rafał Dobrucki jest z nami i dzisiaj w obecności Państwa podpisze kontrakt z Robertem Dupchanem.
Z Rafałem również bardzo szybko doszliśmy do porozumienia. Rafał się przede wszystkim określił, że chce zostać w Zielonej Górze. Określił się, że jest mu tu bardzo dobrze. Osiągnął też z drużyną znakomity wynik. Usiedliśmy i nie było przeciwwskazań do tego, żeby się bardzo szybko porozumieć co do kontraktu. Kontrakt oczywiście na 1 rok.
Co ja mogę, Rafale, powiedzieć? Nic.
Ponieważ nikt nie spodziewał się, że będziemy dzisiaj tutaj podpisywać kontrakt, podpisywać nową umowę z Piotrem Protasiewiczem. Taka umowa jest i ta umowa, myślę, że może Państwa bardzo zaskoczyć. Piotra Protasiewicza zapraszamy bardzo serdecznie. Zanim dojdzie do podpisania umowy.
Piotrek zaskoczył mnie telefonem któregoś popołudnia, czy to być może było wieczorem, kiedy trwały negocjacje jeszcze z Grzegorzem Walaskiem, kiedy Rafał Dobrucki też rozmawiał z nami, rozmawiali inni zawodnicy i powiedział do mnie, że on nie będzie trzymał w niepewności, on nie będzie negocjował, jemu jest tutaj bardzo dobrze, chce tutaj zostać, mimo że ma ważny kontrakt na sezon 2010, to on już dzisiaj deklaruje przedłużenie kontraktu na kolejny sezon, a więc 2011. Było to na pewno miłe zaskoczenie, tym bardziej, że Piotrek nie chciał rozmawiać o finansach, tylko kazał przygotować kontrakt na sezon 2011.
Powiedział, że znamy jego wartość, on się zgodzi na wszystko, on chce tu zostać. Co mu wpiszemy w tym kontrakcie, to będzie dobrze. I to był, proszę Państwa, największy dylemat. Jak ocenić zawodnika już na sezon 2011? Co mu wpisać, żeby nie było ani z krzywdą dla klubu, ani przede wszystkim dla zawodnika i żeby też zachować proporcje, które są w drużynie. Ale ja poszedłem dalej i zaproponowałem dla Piotrka inne rozwiązanie. Powiedziałem, jak mamy tak co roku myśleć nad tym, co zrobić, to może pomyślmy o kontrakcie do twojej prawie 40, a więc do roku 39,5, który jest nam ostatnio bardzo bliski. Piotrek trochę się zaszokował, trochę był taki, że to powiedział, określiłeś to, co to ja już mam kończyć karierę, czy to mój ostatni kontrakt, czy chcesz mnie już skazać na emeryturę? No ale zaczęliśmy rozmawiać i okazało się, że jesteśmy zgodni, że nie ma co roku siadać do rozmów. Spotkaliśmy się raz na kawie, na szybkiej kawie. Negocjacje były bardzo szybkie. Owocem tego jest za chwilę parafowany i podpisany kontrakt do roku 2015.
To nie jest pełny skład Falubazu, dołączy jeszcze jedna osoba. Podpisze kontrakt na początku przyszłego tygodnia. Zaprosimy Państwa specjalnie na to spotkanie, na taką konferencję, aczkolwiek tak naprawdę wszystko już jest dograne, prawda?
To prawda, mamy wszystko dograne. Umowa wypożyczenia stała się faktem, została podpisana przez dwa kluby, a więc Włókniarz Częstochowa i Falubaz Zielona Góra. Greg Hancock, to o nim mowa. Fizycznie i praktycznie jest już naszym zawodnikiem, pozostały nam małe niuanse, które dopracujemy, myślę sobie, za chwilkę. W przyszłym tygodniu będziemy gościć tego zawodnika w Zielonej Górze. Będzie okazja, żeby zwołać konferencję, porozmawiać. Sylwetki nie ma co przedstawiać, ale dzisiaj już nie chcę trzymać nikogo w niepewności, nie chcę, żeby tworzyły się spekulacje, nie chcę, żeby były komentarze zbyteczne, a więc chcę Państwu oficjalnie przekazać, że umowa została dograna, podpisana i jest faktem, że ten zawodnik w sezonie 2010 będzie reprezentował barwy Falubazu Zielona Góra.